Przede wszystkim nauczyciele są zadowoleni, że coś takiego w ogóle powstaje i że dostają narzędzie, z którym będą mogli w przyszłości pracować, bądź mogą już z nim pracować. Na pewno są konieczne kompleksowe szkolenia dla nauczycieli, żeby dać im możliwość przekazania tej wiedzy w odpowiedni sposób, żeby uczniowie i nauczyciele nie, nie pozostali zostawieni z tym sami sobie, bo absolutnie nie chcielibyśmy, żeby docelowo te scenariusze były narzędziem do tego, żeby rzucić nimi nauczycielom i powiedzieć, to teraz sobie radźcie sami. Absolutnie nie. Chcemy, żeby to był element bardziej złożonego procesu, który w przyszłości pozwoli nam na edukowanie o klimacie i środowisku. Przede wszystkim radziłabym nie bać się. Nie bać się angażować, nie bać się mówić, próbować, nie bać się, że powie się jakąś głupotę, że ktoś na nas brzydko popatrzy, że ktoś nas wyśmieje. Być może zdarzą się takie osoby. Natomiast w większości przypadków tak naprawdę rzecz, która powinna być zrobiona, tylko czeka, aż ktoś się, aż ktoś się za nią weźmie i aż ktoś się zaangażuje. I naprawdę bardzo zachęcam, bo te rzeczy nie zostaną zrobione, jeżeli nikt nie poświęci im uwagi i czasu. Jeżeli chodzi o Fundację F O T A for Climate, to my zajmujemy się tak naprawdę wszystkim, jeżeli chodzi o, o pola związane z klimatem i z ochroną środowiska i bioróżnorodności. Zajmujemy się energetyką, zajmujemy się ochroną drzew, między innymi moratorium na wycinkę drzew to jest taki jeden z naszych flagowych projektów. Zajmujemy się promowaniem energetyki jądrowej i odnawialnych źródeł energii, bo też część osób twierdzi, że my jesteśmy za tym, żeby sto procent był, był atom, co nie jest prawdą. Wszystkie ręce powinny być na pokładzie i powinniśmy zaangażować tak naprawdę, może skorzystać z każdej możliwości, która pozwoli nam na bezemisyjną przyszłość. Zajmujemy się też częściowo właśnie edukacją o, o zmianach klimatu. I jeżeli tylko jest jakaś potrzeba, to, to staramy się tam być i staramy się wyrazić głos ekspertów, którzy z nami współpracują. Naprawdę wielu ekspertów z nami współpracuje i staramy się przekazać tą opinię świata nauki właśnie osobom decyzyjnym. Jeżeli chodzi o tą integrację, to przede wszystkim chciałabym powiedzieć, żebyśmy przestali być tacy plemienni, żebyśmy przestali uważać, że jeżeli ktoś w jednej tylko dziedzinie z nami się nie zgadza, to od razu jest naszym przeciwnikiem. Absolutnie nie. Powinniśmy rozmawiać i czasami nawet się troszkę kłócić, ale kłócić w taki sposób, żeby to prowadziło do wspólnych wniosków i do jakiejś, yy, jakichś konstruktywnych działań. I myślę, że to jest bardzo istotne, żebyśmy nie zamykali się na siebie nawzajem i żebyśmy próbowali działać wspólnie dla tego naszego jednego celu. Jeżeli mogę jeszcze tylko sparafrazować Marcina Napiórkowskiego, który mówi o storytellingu i, i też on wspomina o tym, że aktualnie przed ludzkością stoi pierwsze takie w naszej całej historii gatunku wyzwanie, które jest wyzwaniem globalnym. My jeszcze nie mieliśmy takiego wyzwania przed nami. My do tej pory musieliśmy sobie radzić z wyzwaniami lokalnymi i wyzwanie globalne wymaga też od nas zdecydowanie szerzej zakrojonych działań i większej wymiany doświadczeń i większej współpracy pomiędzy krajami czy pomiędzy organizacjami.